Bądź szczery. Pewnie marzyłeś kiedyś, jak niesamowicie byłoby nauczyć się czegoś natychmiast. Jak pstryknięciem palców i pum. Już to umiesz. Może chciałeś nauczyć się robić salto, żeby zaimponować w szkole, zwrócić uwagę swojej sympatii z szóstej klasy. Albo nauczyć się grać na gitarze, pianinie, by zdobyć przypadkowe umiejętności, jak szybciej biegać, wyżej skakać, czy nawet opanować jakiś, nie wiem, wiralowy taniec z 2016 roku. Cokolwiek, by być tym takim cool dzieciakiem, na którego wszyscy zwracają uwagę. Teraz, jako nastolatkowie czy młodzi dorośli, nasze priorytety w nauce są trochę inne. Zazwyczaj chcemy uczyć się czegoś, co przyniesie nam korzyści w dłuższej perspektywie. Biznesu, języków, technologii czy sportu. Tylko problem w tym, że większość z nas jest kiepska w efektywnym uczeniu się. I to nie jest nasza wina. Szkoły nauczyły nas zapamiętywania faktów na test, by zaraz po nich zapomnieć, o czym my w ogóle się uczyliśmy. A przecież zapamiętywanie to nie to samo, co nauka. Nauka polega na zrozumieniu, zastosowaniu i zapamiętywaniu informacji tak dobrze, że staje się to drugą naturą. Pomyśl o ostatnim razie, gdy próbowałeś się czegoś nauczyć. Nowego języka, gry na instrumencie, czy umiejętności, jak nie wiem, na przykład programowania. Co zrobiłeś? Pewnie zakuwałeś. Dużo czytałeś lub oglądałeś mnóstwo tutoriali. I nic nie zostało w twojej głowie. Dlaczego? No bo większość z nas skupia się na wchłanianiu, czytaniu, oglądaniu, słuchaniu, zamiast na wyjściu, robieniu, praktykowaniu i nauczaniu. To jak próba nauki pływania przez czytanie książki o pływaniu. Możesz znać teorię, ale pierwszy raz w wodzie i tak utoniesz. Niestety, ale musisz się ubrudzić, a w tym przypadku zmoczyć. Ale zanim przejdziemy dalej, wyjaśnimy sobie jedno. Nie wszystko jest równie ważne. Zasada 80-20, znana też jako zasada Pareto, mówi, że 80% wyników pochodzi z 20% wysiłku. W nauce oznacza to, że powinieneś skupić się na podstawowych zasadach, które przynoszą największy efekt. Jeśli na przykład chcesz się nauczyć nowego języka, to nie zaczynaj od zapamiętywania 10 tysięcy słów naraz. Naucz się 1000 najczęściej używanych, które stanowią 80% codziennych rozmów. A na przykład jeśli chcesz się nauczyć grać na gitarze, to opanuj podstawowe akordy, zanim rzucisz się na bardziej skomplikowane solówki. No jedną techniką też jest to, żeby szybciej zapamiętywać na przykład podstawy. To takie aktywne przypominanie. Zamiast biernie przeglądać informacje, aktywnie się testuj. Nie jest to nowe, ale bardzo skuteczne. Szczególnie przy przygotowaniach do egzaminu. Powiedzmy, że uczysz się historii. Zamiast czytać ten sam akapit o II wojnie światowej po raz dziesiąty, zamknij książkę i spróbuj przypomnieć sobie, co właśnie przeczytałeś. Bo to zmusza mózg do cięższej pracy, co wzmacnia pamięć. To jak podnoszenie ciężarów, ale dla mózgu. Samo patrzenie na hantle cię nie wzmocni. Musisz je podnieść. To nie znaczy jednak, że powinieneś przeciążać swój mózg. Zakuwać może wydawać się produktywne w danej chwili, ale to jest tylko rozwiązanie krótkoterminowe.
Jest coś takiego jak efekt odstępu, czyli z angielskiego spacing effect. To gra długoterminowa. Polega na tym, że uczysz się lepiej, gdy rozkładasz sesje naukowe w czasie. Na przykład 30 do 60 minut dziennie przez tydzień. Dlaczego? Słuchaj, za każdym razem, gdy wracasz do tematu, mózg musi wydobyć go z pamięci. Im częściej to robisz, tym silniejsze stają się połączenia w twoim mózgu. To jak wydeptywanie ścieżki w lesie. Za pierwszym razem jest zarośnięta i niewyraźna, ale za każdym kolejnym przejściem staje się coraz bardziej widoczna i łatwiejsza po prostu do przejścia. Dlatego zamiast uczyć się 6 godzin ciągiem, podziel te 6 godzin na jedną godzinę dziennie. Czyli masz 6 sesji tygodniowo po jedną godzinę. Twój mózg i zdrowie psychicznie po prostu będą ci za to wdzięczne. Ale jak już wspomniałem, musisz ubrudzić sobie ręce, by efektywnie się uczyć.